Dzień dobry, witajcie. Kolejna wyprawa na piękną rzekę Trent, a w dzisiejszym odcinku mocne polowanie, piękne królowe brzany i wędkarskie oszczędności. Na kilo wychodzi jakieś fun 80. Dobra, jestem rozłożony. Trochę mi to zajęło, strasznie gorąco. Nie było łatwo. Tutaj mam namiot do spania. Tutaj shelter do siedzenia, do wiązania zestawów. Na tym pegu już łowiłem wcześniej. Kilka razy. Jest niedziela, dużo ludzi jeszcze nie zjechało, także nie miałem za bardzo w czym wybierać. Ogólnie w weekend słabe wyniki tutaj mieli ludzie, pojedyncze ryby wchodziły. Myślę, że jest za ciepło. Woda jest dość nisko, nawet w przypływach nie dochodzi tak wysoko. Nie nęcę koszykami, trochę będę strzelał kulkami. Mam nadzieję jakieś pojedyncze ryby wyłapać. Myślę, że nie ma sensu dużo nęcić, jeżeli ryba nie żeruje. Byłby to błąd z mojej strony. Przygotowuję takie PV-ki, tutaj są różne kulki i te miejsca między kulkami wypełniam małym peletem. Co godzinkę myślę będę przerzucał, będę się starał rzucać w jedno miejsce. Może coś z tego wyjdzie, zobaczymy. Oprócz tego, że próbuję złowić brzanę po środku, tutaj jest następna wędka na karpia, to jest to miejsce, gdzie właśnie straciłem karpia. Jest to jedno z głębszych miejsc na tym odcinku. Od połowy na wprost mnie jest około 3 metrów i schodzi dołek na 3,5, następnie na prawą stronę na 4 metry. Tam nie jestem w stanie łowić ze względu na ten cypel. Jeżeli będzie branie, ryba ucieknie w prawo, jest po rybie, więc łowię powiedzmy na godzinie pierwszej, maksymalnie drugiej. Nie udało mi się naprawić tamtego bupera, zresztą tak naprawdę to nie miałem za bardzo czasu, dlatego też musiałem sobie kupić nowego. Rozkręcę go tutaj, sobie zobaczycie przy okazji, jak tu zamontować te odważniki. Tu dostajemy w komplecie takie odważniki. Już mamy 30, 30, 30 i 60, 150 gram. Tu sobie odkręcamy ten dzióbek, kręcamy przód rakiety i tutaj sobie ładujemy talerze. Kładziemy talerze. Ja sobie włożę 120 gram, jeden zostawiam. Tak walę dużo towaru. Nie jest głęboko, ale czasami jest dość mocny nurt. Ale z tego co pamiętam, w tamtym też miałem 120 i było dobrze. Przekręcamy. Tutaj trzeba mieć pewność, żeby ten drucik był w środku. I skręcamy sobie. Mamy czubeczek.
Możemy sprawdzić. Ładnie się otwiera. Dobra, wiążemy. Nie używam żadnej agrafki, bo już nie wierzę tym agrafkom. Tutaj jest krętlik, więc myślę, że nie trzeba. Chyba że znajdę jakieś duże morskie agrafki wytrzymałe, wtedy będę zakładał i do spoda, i do dipera. Na razie po prostu robię takie wiązania jak na spinningu. Tak jak mówiłem, nie będę dzisiaj nęcił miksem, natomiast wrzucę ze 2-3 spody konopi. Samych konopi, one się ładnie rozejdą. Chcę, żeby te brzany sobie wybierały to, ale się nie nażarły. Szykujemy sobie zestaw. Daję trochę pasty wołów też. Spicy sausage, ozzing, sonu i do tego PV-ka. Kupiłem sobie klipy, słuchajcie, takie do PV-ek. Tutaj będę je zahaczał i wtedy PV-ka będę dawał tutaj. Ale jeszcze nie doszły. Także trzeba czekać. Pierwsza godzina. Dosłownie 10 minut po zarzuceniu. Jest pierwsze branie. I to będzie brzana. Ale poszła kawałek za daleko. Bardzo daleko poszła. Idzie bardzo powoli, ociężale. Jest niebezpiecznie blisko tego krzaka. Musimy trochę odciągnąć. Będzie chyba w zaczepie już. No, ale niestety bez ryby. To będzie leszcz.
Już z tych większych. Kolejna nocka przede mną. W dzień za dużo nie nagrywałem, w sumie nic się nie działo, oprócz tego, że był niesamowity upał, ponad 30 stopni. Tutaj nie ma żadnego cienia, więc jest naprawdę nieciekawie. Wczorajsza noc, jak widzieliście, kilka leszczy. Szkoda tej brzany, która zeszła w zaczepie. To było tylko jedno branie i po prostu no, stracone, tak wyszło jak wyszło. Dzisiaj ta sama taktyka, nie używam dalej miksa, aczkolwiek zamiast kulek daję w PV-ki Halibut Pellet, zaraz Wam pokażę. I chciałbym złowić dzisiaj tylko jedną brzanę i jutro się zwijam, nie ma sensu, jest za duży upał po prostu i ta ryba mi się wydaje, że nie będzie brała. Dopiero dzisiaj mamy w poniedziałek, dopiero w czwartek ma być zmiana pogody i deszcze, także myślę, że na następny weekend coś się będzie działo na tej wodzie. Jak na razie jest absolutna cisza. W naszych czasach, kiedy wszystko drożeje, my wędkarze wrzucający do wody kilogramy przynęt szukamy oszczędności. Tylko ja taką oszczędność znalazłem. Kupiłem sobie pelet w dużej ilości. To jest pelet Halibut 8 mm. Widać, że jest fajny, oleisty, dość ciężki. 8 mm, ale jak widzicie nie taki długi, czyli objętościowo jest ósemka, ale jest tak jakby przecięty na pół, można powiedzieć. Co jest dobre, mamy więcej po prostu peletu, bo normalnie to była ósemka moim zdaniem. Ale jest taki. 25 kg peletu, 45 funtów, co na kilo wychodzi jakieś funt 80. Normalnie w sklepie, z tego co ja widziałem, najtańszy pelet, i to w takiej przecenie można powiedzieć, 900 gram 4,40, więc myślę, że to jest dobra cena, jak ktoś dużo łowi. Fajnie pachnie. Myślę, że to jest dobry interes. Dlatego też dzisiaj PV-ki, jak i z kulkami pójdzie też ten pelet. Myślę, że też wspomogę się konopiami.
To sobie zamkniemy w pudełku do sypialni pod łóżko, żeby nie weszła wilgoć, niech sobie leży. Porobimy sobie od razu PV-ki na wieczór, na całą nockę. Trochę z peletem, trochę z kulkami. Ostatnie ujęcie na wędki przed nocką. Piękne czerwone niebo. Jesteśmy po zachodzie słońca. Dzisiaj odwrotnie. Na lewej ozzing, na prawej kulka. Dwie linie, dłuższa i krótsza. Mam nadzieję, że uda się złowić choć jedną brzanę. Strzelam też kulkami co godzinę po przerzucie, około 10 kulek. Zobaczymy, co się wydarzy. Pierwsze branie. Nie uwierzycie, równo o północy. Ale siedziałem przy wędkach, że daleko nie poszła. Musiałem zabrać z tego zaczepu tam, żeby znowu nie wpadła. I na spokojnie. Zejście jest nie za bardzo, bardzo niska woda. W tych kamieniach właśnie miałem przerzucać. Co godzinę przerzucam, ale mówię, dam jeszcze parę minut. Patrzcie, branie. Dobrze nie przerzuciłem. Siedzi przy dnie. Może być ładna ryba. Ale żeby to trwało dłużej, niż miałbym ją stracić. Ale much tutaj masakra jest, komarów. Samemu się ciężko podbiera brzany. To jest pewne. 11 poundów, 8 uncji, 79 centymetrów. Długo wyczekiwana. Piękna.
Tutaj jest gruba, zdrowa. Dobra, wypuszczam ją. Jestem mega zadowolony. Super. Leci do wody. 2:30. Drugie branie. Prawa wędka. 14, kuleczka. Podciągam dość szybko. Tam jest ten zaczep. Żeby ją tylko wyprowadzić na lewo. Piękna rybka. 80 cm. 12 poundów, 4 uncje. Krótka linia tym razem. Prawa wędka, 14 krabowa kulka. Świetna ryba. Patrzcie, jaki brzuch jest. Wypchana żarciem. Dobra, słuchajcie, wypuszczam ją. Oczywiście daję odpocząć najpierw. Nie będziemy tu ją męczyć tym światłem już. Dajemy sobie PV-kę z peletem. Brzana w podbieraku jeszcze odpoczywa. Przerzucona wędka, patrzcie, a tu już jest leszcz. No dobra, idziemy ją wypuścić. I jego weźmiemy od razu. Będę go na górę brał. Ale jest naprawdę duży. Dobra. Poranna brzana. Ojej, za 15 szósta. Na lewą wędkę, czyli ozzing. Zobaczcie, w ogóle nie ma przypływu.
Fajna brzana, 68 cm, równe 8 poundów. Ale w fajnej kondycji, taka fajna, grubawa. Może nie za długa, ale taka mała torpeda, bym powiedział. Zrobiła mi fajną pobudkę. Trzecia ryba tej nocy, trzecia ryba na macie zasiadki. Jest super. Dobra, wypuszczamy ją. Nadszedł koniec zasiadki, postanowiłem, że zwinę się rano. Nadchodzi kolejny upalny dzień. Jak widzieliście, trzy brzany drugiej nocy. Pierwsza noc nie była za ciekawa, ta jedna brzana zeszła. Ogólnie ryba w ogóle nie żerowała. Następna wyprawa, znowu Trent. Zapraszam. Dzięki wielkie za dzisiaj. Połamania. Cześć.